Ja ledwo co zacząłem grać, już fail. <laughs> Ale ten pajac mi przeszkodził. Co on tam w ogóle robi?
Motherfucker.
No i znowu nos mi się złamał.
Honestly, for a sec there, things looked iffy. Wasn't sure we'd worm out of that alive.
Co ty tu jeszcze robisz? Ja cię nie lubię.
<laughs> Man, same. Stintz is out to get people. Wound tight. Though he does have a little honor left.
Really think his sense of honor saved us?
Well, and the fact he's Heywood born and bred like us.
If I hadn't come, you'd be cruising Night City in sexy wheels right now.
No.
Nah, come on. Job was toxic from the start. Even Kabuki under the counter magic can't get around an alarm like that. Should have known I'd have the PD on my ass.
Ja go znam?
So maybe now, as God ordained. Jackie Welles.
V.
Ty krwawisz?
I know you. You hang at the Coyote.
Well,
Wait, Wells? Like Mama Wells. Thought I'd recognize the name.
Mama Wells.
She's my blood, all right. Coyote's her dive. It's strange you and I never met before.
Got the job to steal those wheels at the Coyote. From Kirk.
You work with that sewer slug?
Aha.
Pepe owes him big and can't afford to pay, so I stepped up.
Man, gotta wonder about Pepe letting Slimy Kirk boss him around like that.
Heard what they say. He's backed by cartels.
Cartels? No, no, listen. I know those cartel types, and I guarantee you, none of them have even heard of Kirk. El cabron's gotta learn. He don't do people in Heywood dirty. Come on, let's go have some lunch.
Obiad? <laughs>
Lunch?
<laughs> You would not believe my mama's chili. Best in town. Getting one of my good feelings.
About what?
About us. It's a kind of chemistry, you know?
Myślisz? Ja nadal się tak...
Come on. I'm fucking starved.
Okay, food it is. Let's go.
Ja nadal go tak nie za bardzo mu ufam.
Of us in this city of dreams. Ooh, I love this town. Love it like you might love a mother who popped you out on the steps of an orphanage once and now stops you to ask if you got a smoke for her.
Every new day here means 100 new arrivals, but only half these gonks will survive a year, and that's if it's a good one. And why do these peeps come to NC? Well, to be street samurai like Morgan, Blackhand, and Waylon Boa Boa. The greater the risk, the bigger the bounty, kids. Or so they say. But you can only be a major league player for so long. The faster you live, the faster you burn out.
Jezus, co to był za taniec?
If you don't get a bullet to the brain first. NC's Legends. Know where you'll find most of them? The graveyard.
O.
Matters not where you're from. Matters not where you start.
Czyli teraz gra pokazuje nam przygody z tym Jackiem.
What matters here is the walk you walk.
Jackiem?
In Night City, the city of dreams.
Tym Wellsem całym.
Chick we're looking for is somewhere in this building. Probably crawling with the pendejos that kidnapped her.
Japantown. Pół roku później, damn.
Eyes and ears open, all right? Speaking of which, got you a little something. Militech training shard. In case you need to brush up on your dance moves. Down for some target practice in VR?
VR? O, ja lubię VR, ja mam VR. Tak.
Sure, why the hell not?
Ja chcę samouczek, ja nic nie wiem o tej grze.
Let's begin with basic combat training.
Ja nie wiem, co tu się dzieje. <laughs>
This session will be recorded for subsequent evaluation.
Wow. Okej.
I will train you to be effective with firearms, to use stealth tactics to your advantage, and to hack into enemy networks. Because at Militech,
What?
Man, Militech can't encrypt for shit.
Okej.
But they clearly got drilling jarheads in their blood.
<laughs>
Now, Station 1, you maggot!
Kim ty jesteś?
Move, move, move!
He?
Hope you're ready to bust ass through this fascist playground.
Okej. Strzelanie. O, na to czekałem.
Yeah, I didn't think you'd find that too tough.
Czułość trochę za duża.
What do you say we crank it up a notch?
Trochę za dużo czułość jak dla mnie. Zmienię szybko. <laughs> Magazynek jak kałach, co to jest? M251S Ajax. Ajax.
Quit standing around and take cover.
Wow. Take cover, okej.
Okej.
You took a hit. Use the reanimator to patch yourself up.
To jest dosłownie kałach, magazynek jak w kałachu i przeładowanie jak w kałachu. Max Doc MK1 natychmiast przywraca 40% punktów zdrowia. Damn. Inhalator. Wciśnij X, aby użyć przedmiotu. Steam z Call of Duty.
Oh, look. Brought some chooms with him this time.
<laughs>
You know what to do, V.
O, mam problem. Mogę się ślizgać, nie wiedziałem. Moje zdrowie jest w lewym górnym rogu, okej. A, muszę przeładować. Dobra, strzelanie jest fajne w tej grze, mi się podoba. Giń. Przedmioty powiązane z aktualnym zadaniem są podświetlone na złoto. Przeskanuj dwa takie przedmioty, okej. Lodówka. A nie, serwer. <laughs> Przeskanuj. Skanuję. A nie, to, dobra, jestem głupi. O Boże, co tu jest? Użyj haka, odwróć uwagę. Lista haków, których możesz na celu, możesz naciskając Q. Myszka, odwróć uwagę, ujawnienie interfejsów. Odwróć uwagę. O, co jest? Kliknij mnie. Wykonaj F. No. No nie gadaj. Ej, to tak zawsze będzie długo trwało? Nie gadaj. A jak to tak zawsze będzie długo trwało, to ja nie wiem, nie? Uwaga. Bum.
Corpo trash. Style over substance.
To tak naprawdę to zawsze tak długo będzie trwało? Masakra. Podkradnij się do strażnika. Aha.
Good. Now take him out quietly.
Okej.
All right, all yours.
Jak?
Take him out.
F. O! Zabij! <laughs> Złamałem mu.
Never smart to leave behind any trace of your handiwork.
Złamałem mu kable. Ukrywanie ciała martwego albo nieprzytomnego przeciwnika możesz schować w niektórych obiektach. Super. Pozbądź się. O, <laughs> po prostu go tam wrzucam. W innych skradankach tam tak powolutku, leciutko tam wkładam te ciało.
Okay.
Tutaj po prostu jej!
Now try to take him down.
To jest Watch Dogs 3! <laughs> Obszar aktywny zmienia się pomiędzy wierszami i kolumnami. Co tutaj się dzieje? BD. Aby załadować demona, musisz odtworzyć sekwencję jego kodu we własnej kolejności. Wybierz 55 matryc kodu, ok.
Now, detonate the grenade.
O. Damn, to jest haker gra, naprawdę <laughs> hakerska gra, fajna. Detonacja granatu F. I...
Jejt. <laughs> Ten ragdoll po prawej. Skradanie się. Ja nie potrzebuję skradania.
Well, we doing this?
Ja umiem się skradać przecież. Nie, ja nie potrzebuję. Ja jestem gotowy. Ja jestem gotowy. Ja nie potrzebuję się uczyć skradać. Ja wiem, jak się skrada. Kucasz, podchodzisz, zabijasz. <laughs>
So? Not bad, huh? Now we can get down to biz.
No to do roboty. <laughs>
Let's do this.
Elevator, this way.
Odblokowano osiągnięcie głupiec. Co to ma znaczyć? Odblokowałem osiągnięcie głupiec. Dobre. Dobra gra. T-bag.
Target's Sandra Dorsett. Target's Biomon went mute a couple hours back. Suspected abduction. Target could have possibly flatlined already. Not sure you're in time.
We're in time, Bug. We. Sure you're on phones, but that don't make you any less part of this squad.
Squad. Charming.
Uspokój się.
Calm the hell down, both of you. Almost there.
Yeah, Bug.
Sorry, że ja ale jestem człowiekiem, głodny jestem, dajcie mi żyć. Ale dobra, bijemy się? Ja mam broń? O. Dzięki. Out of order. Scam. Ja mam w ogóle broń?
Target should be inside, but I got zero eyes on her biomon.
Zdrapka. Super.
Fingers crossed it's not too late.
Hun, is that you?
Ugh, I hate this life or death shit.
Nie.
Hurry.
Idź sobie. Gorzko. Ja nie będę zjadał jedzenia z ziemi.
Try hacking the door. Think you can trip it on your own, V?
Aby zacząć hakowanie, spójrz na urządzenie i przeskanuj je. No. Ja mam broń?
Wow.
Czy ty mi daj? Masz dwa pistolety, daj mi jeden. Jakieś rupiecie tam.
Are we fucking late? Is that her? Is that our target, V?
Cicho, robię coś. Dobra.
V, head in the game. Check if that's her.
Dużo keczupu.
Sandra Dorsett's protected under Echelon 2 corpo immunity. Our girl's top shelf. This one's packing black market Zetatech repros. Typical back alley fix-ups. Not our lucky gal. Let's keep looking.
Okej. A jak mamy się bić, nie? To ja cię ostrzegam, że ja nie mam broni.
Your move, V.
Zamknij się.
Mira, eyes up. What the hell's ahead?
Daj mi jeden. Daj mi pistolet. O, dzięki, <laughs> mam pistolet. Jeśli przykucniesz, możesz... No, ja wiem już. Bierzemy go. Savage. Ja ci zaraz dam Savage. Co jest? Halo? Excuse me, ale ja... Co ja zrobiłem? No dobra, robimy na głośno jednak, nie ma problemu, ja nie mam nic przeciwko.
Nie mogę strzelać. Daj mi jeden magazynek. Ja umieram.
Scavs are still crawling. Clean it up, clean it out. Don't want to be bringing the target out under fire, and definitely don't want a slug in your face.
No way. Not neither.
Cio, lutuję go. Ja nie wiem, co ja źle zrobiłem. <gasps> Podwójny wyposaż. O! Dubeltuwa. A ty jesteś ty, dobra, ja się zastanawiam, czemu ja strzelać nie mogę. Z holu. <gasps> Czy my nadal to po cichu robimy?
Watch out, they'll mark us.
Nie no, dobra, robimy na głośno, już za późno. Ile ich tam jest?
Fuck the beach! Shoot them between the eyes, V! You got this!
Ten shotgun za dużo nie robi, nie? Granat błyskowo-hukowy.
Hang on! Reloading!
Ale ta gra jest fajna, nie? Ściany tu się rozwalają.
I take you to dumpster trash.
Bo umieram. Ja zapominam, że ja na hardzie gram, nie? Ja zazwyczaj w takie gry na normalu gram i to łatwo idzie.
We had options here.
Ale to nie jest normal.
Fuck, you got eyes on this shithole? Anything.
Room he's in looks out on the balcony. Got a window on the left.
Biorę wszystko.
Give me 2 secs to grease the lock.
Hey, V, head down! Guess that's... Mano, get his attention.
Wow.
I'll do the rest.
Hack on the door's just cleared. Watch yourselves.
Ile on ma HP?
Come on, motherfucker!
Don't see any movement on the sensors.
Kolorowy pistolecik.
Looks like you got them.
All cleaned up.
You're clear to go.
Shit, where the hell's our target?
Look around. Gotta be there somewhere.
Cio, lutuję. Ale to fajne jest, że patrzcie, te ściany tutaj się rozwalają, jak się w nie strzela. Bardzo fajny efekt. Bardzo fajny efekt. O! Ty widzisz, co ja trzymam? Zejdź mi z drogi lepiej. Biorę wszystko. Uuu.
Jesus fucking Christ.
Co tutaj się dzieje?
Think I got her. Got our target.
We make it? She alive?
About to find out.
V, jack into her biomon.
Ty to widzisz?
You know what we're dealing with.
Co tutaj się dzieje?
This does not look good.
Jacking in.
O! Z ręki coś wyjąłem, jakiś kabel, weź.
Sandra Dorset, NC570442, Trauma Team Platinum.
Platinum? Shit. Trauma should have swooped in if she sneezed.
Guessing they jammed the transmitter, Sig. Looking at a hacked biomon, firmware reconfig, or a neurovirus.
Carajo, T-Bug. You ain't seeing this place. This is tubs, ice, hooks, and cleavers.
Scott Muncher's hack, huh? Got an idea. Check her neuroport. Find a shard? Yeah, pull it. That'll be what's muting the biomon.
Okej. To bezpieczne?
Is that even safe? Can't we just get her out of here?
We found her still breathing. Can't lose her. We need that biomon working. Checking for hemorrhages, whatever.
Dobra, nie krzycz!
Find that shard and check the biomon.
<laughs> O mój Boże.
Anything change?
Greetings, Sandra. If you are conscious, assume recovery position now. An emergency evacuation unit has been dispatched and is due to arrive at your location in 180 seconds.
O!
Biomon claims Trauma will be here in 3 minutes.
Your premium plan will cover 90% of the projected costs of your rescue and treatment.
Ay, pobrecita. Let's get her off that ice.
Fajnie mnie.
Jack, look sharp. Not done yet. Don't know who's out there.
Locked and ready, hermano. Do your thing.
Okej. Damn, ale...
Oh, fuck.
She's flatlining.
V, need to know what's going on.
Jackie, air hypo. Fuck, this is bad.
Hey, catch, vato!
LSD? Damn. Oh.
Landing. Stand clear. Initiating security protocol. Follow all instructions.
Ej, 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 spokojnie, spokojnie, ja nic nie zrobiłem.
Place the patient on the ground.
Czemu celujecie we mnie? Ja nic nie zrobiłem.
5 steps back. Now.
No już idę. Ale chamy.
TT-133 to control. Patient NC570442 secure.
Tak. To jest ambulans.
Stimulants being administered. 70 milligrams dopamine, 110 norepinephrine, 800 fibrinogen.
Tak będą wyglądać... What? Czyli tak będą wyglądać karetki w 2077. Karetki będą uzbrojone ze strażnikami. A to w sumie dobrze. <laughs>
Elevator gets us to the garage Direct.
Good work. Shit show's over.
Ej, jak go podeptał.
Cutting my wires now. See you in the near future.
I on żyje.
Listen, mano, I got this thing.
On żyje?
Mind if I borrow
On się ruszał, widzieliście? On żył. Poczekaj chwilę. Poczekaj, Jackie.
I got a date with Misty, but <laughs> I can't take the metro. How's it gonna look for me?
Won't leave you hanging, Jack. But don't get used to it.
<laughs> Leci! O! <laughs> God damn. Nie deptaj po nim.
Elevator gets us to the garage direct.
Nie deptaj po nim. Nie!
Good work. Shit show's over.
Uuu, pod altem mam... A jak przytrzymam alt, to mam... Uuu, okej, czyli mam strzelbę, mam karabin szturmowy i pistolet. Ale ja jakieś jeszcze pistolety kolorowe podnosiłem.
You're saving my ass, V. Thank you. How about I drive you home, huh?
Podwójny unik. Aha, czyli jak kliknę dwa razy AD, to robię unik taki.
She's all yours. I'm beat as it is.
A, to ja wcześniej unik musiałem zrobić, tam gdzie mnie tak teleportowało dziwnie.
Almost forgot. Should get Wakako on the hollow. Tell her the job's done.
Dla łaka kto? <laughs> Łaka kto?
<clears throat> V, how did it go? Our client is alive and well?
Of course she's alive and well. That's what we agreed, isn't it?
Splendid. Your payment awaits you, ready to come and grab whenever you like, even right away. But I guess home is the only place you wish to be now. The NCPD has surrounded Watson. The district is closed. If you're to make it past the cordon, you must move fast.
Thanks for the heads up. Swing by to see you later.
Okej. Reputacja 2.
Word's out the NCPD's gonna put Watson on lockdown.
Ja nie wiem, co ja muszę zrobić.
If I'm gonna sleep in my own bed tonight,
Czekaj, co tu jest? No tu nie ma żadnych opcji.
you better put it in fifth.
Tab, caps lock.
Leave it to me, mano. I'm
U! I! Damn! Dobra, jest 22, mogę przewinąć. Okej, dobra, ekwipunek jest. Wszczepy. Damn! O mój Boże, ile tu kustomizacji jest. O, ja będę miał fun z tą grą, nie? System operacyjny, pewnie mam Windowsa 98. Brak przedmiotu. O, mam brak systemu operacyjnego, ja nie operuję. Boże, ile tu rzeczy. Dziennik. Mapa. Damn! To jest duża mapa. Czyli to jesteśmy my. Wyglądam trochę jak jakiś flimon, naprawdę. Co to jest za koszulka? Mogę to zmienić? Nie, nie mam nic. Nie, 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 nie. Pistolety, mam tu... Broń. To jest moja broń? Broń. O! Mamy tu pistolety nasze. Wszystkie. Obrażenia na sekundę. Obrażenia na sekundę. Czy który jest najlepszy? Który ma najwięcej damage'a? Ten, Unity. To zakładamy ten, jak jest najlepszy.
A shotgun? Nie, tu już nic nie mamy. Czyli to są nasze bronie, rozumiem. Tutaj, pierwszy poziom, reputacja 2. Tu w lewym górnym rogu mamy. Tutaj mogę ulepszać wszystko. Refleks, budowa ciała. Wejdźmy w refleks. Broń krótka. Ile tego jest? Jesus! Przeładowania mnożnik obrażeń przestrzelenia w głowę z pistoletu. Ja najpierw chyba pójdę w broń krótko, bo chyba na początku gry będę najwięcej używał pistoletów i shotgunów, a potem będę chyba używał karabinów maszynowych. Wiecie, CKM i to wszystko, nie? SMG. To jest dobre. Rio Bravo. Mnożnik obrażeń przy trafieniu w głowę z pistoletu lub rewolweru zwiększa się o 10%. Ja chcę to mieć. Halo? Nie mogę nic kupić. Może nie... A, mam 0 punktów. Dobra. Mam 0 punktów. Jedziesz czy nie? No. Nie no, wolniej się nie da jechać, nie? No muzyka.
Can't stop digging Night City.
City like any other, just bigger.
Nah, mano. Not just any other city. Morgan Blackhand, Andrew Wayland, Adam Smasher.
Adam Smasher, o.
Legends are born here.
Adam Smasher. Ciekawe nazwisko. Też chcę takie.
Let's grab a tight bite. What do you say?
Jackie, they're locking down Watson, remember?
Oh, shit. You're right. Is it just me or... Oh, you can do it. Man on our ass. Take it.
Furgonetka? O!
Cuidado. I don't like this.
Nie wczytała się jeszcze. <laughs> Nie wczytała się jeszcze, jak tu przyjechała. <laughs> Naciśnij Alt, aby wydobyć broń. Naciśnij dwukrotnie Alt, aby schować broń i wrócić na siedzenie. Siedzenie. Jeśli jesteś pasażerem i wyciągniesz broń, możesz wychylić się przez okno i korzystać z całego aktualnie wyposażenia. O! Fajnie.
Gas!
Ło!
Hijo de puta!
Fucking drive, Jackie!
Strzelamy!
Come on, V! Shoot!
Can't keep her steady!
Hold tight, V!
Ktoś nas goni jeszcze? Nikt nas nie goni.
Mierda! Perdón!
Ło! Nie mogę strzelać. Kierowcę.
Got you, asshole!
No. Tak ma być. U.
<sighs> Scratched your baby up pretty bad. Sorry, V.
Nie ma napisów. Czemu nie ma napisów?
It's okay. Chingada madre!
Na co ty krzyczysz? Nic się nie dzieje, czemu on wydarł japę? <laughs> Co ci się stało? ADHD?
Damn. Pulling out all the stops.
Dają.
Watson's on lockdown till further notice. Necessary security measure.
O, oni mają me.
Officer, ma'am.
O. <gasps> Nie gadaj. Nie mogę. No.
Damn, are we
Szkoda, że nie mogę.
ever lucky we ran into you?
Really? What's it that makes me so special?
Ale fajne to.
Heart of gold? Because only somebody with a heart of gold can understand just how much I need to get back to my girl.
Your girl?
Uh-huh. Gonna be worried sick if I don't show. I mean, I'm trying to be a stand-up guy. She's giving me a chance.
<laughs> Hehe, jak udaję, nieźle.
That's a shame.
Nie zdążyłem kliknąć. Miałem ręce... Dobra.
Let them through, but they're the last.
O!
Okay, on your way.
You have a good evening now, officer, ma'am.
Pani oficer. U, jednak potrafisz być miły.
So you can be nice when you feel like it.
When am I not nice?
Always?
I'm always never not nice.
Co to się dzieje?
Out of the car, now! Come on! Ain't got all day!
U.
Check it out, V. Shit's going down.
Co jest? Co jest?
Doesn't look like your average bust.
Damn!
'Cause they ain't your average badges. It's MaxTac.
U.
NCPD's apex predators.
Ale badasy.
MTAC rolls in when things fly out of hand.
Jeju.
Gonks out there, though. Just a midday snack for them. Well, show's over. Poor bastards. But they had it coming.
Damn. Nie gadaj, że ja będę musiał później się z takim czymś bić na przykład. Bo ja nie wygram.
Tell Misty I said hi.
I will. Ahí luego.
Adios! No i nie ma go.